To będą smutne święta Bożego Narodzenia. Europejczycy kolejny raz stali się celem ataku terrorystycznego. 4 osoby nie żyją, 60 jest rannych, ale nie przywiązujcie się do tych liczb. No i to wszystko prawie że za miedzą. Magdeburski jarmark bożonarodzeniowy w Zjednoczonych Kalifatach Enerdowskich. Sprawcą ataku, terrorystą jest uchodźca z Arabii Saudyjskiej, no i w tej chwili wszyscy spekulują na temat jego motywów, chociaż jednego możemy być pewni.
Jest człowiek nienormalny.
Witam Was. Taleb Abdulmohsen ma dość złożone poglądy polityczne, chociaż tylko na pierwszy rzut oka, i skomplikowany życiorys. To dlatego tak wielu komentatorów na tym poległo, chociaż najprawdopodobniej część z nich, takie cwane gapy, poszły na łatwiznę, by z tej mozaiki sklecić narrację pod tezę. Ale spokojnie, ja was przeprowadzę przez tą biegunkę informacyjną, jednak łatwo nie będzie. Abdulmohsen po raz pierwszy pojawił się w Niemczech w 2006 roku, jednak w Arabii Saudyjskiej musiał funkcjonować co najmniej do 2008 roku, ponieważ w tym roku wydano mu nowy paszport. Sprawcą zamachu jest wojujący ateista. Ja nie kupuję narracji o takiej bądź innej maskirowce, ponieważ po to, żeby wjechać w tłum, nie potrzeba maskować się kilkanaście lat. Moglibyśmy mówić o spisku w przypadku bardziej skomplikowanej, skoordynowanej akcji. Ale przecież on sam groził zamachami, on zostawił manifest, więc warto posłuchać, jakie są jego motywy. Przede wszystkim określił siebie jako lewicowca.
And I'm saying this as a leftist. I'm not on the right.
Bodajże w 2019 roku udzielił wywiadu dla BBC, gdzie określał się jako ateista. Taleb Abdulmohsen mieszka teraz w Niemczech, ale kiedyś mieszkał i pracował w Arabii Saudyjskiej i nie był w stanie bezpiecznie wyrazić swojego ateizmu. Po udanym ubieganiu się o azyl w Niemczech postanowił założyć stronę internetową where'ssaudis.net, gdzie stworzył źródło informacji dla innych, aby mogli zrobić to samo. Strona internetowa jest tutaj, to forum nadal działa. Owszem, od pewnego czasu jest tam napisane, żeby nie przyjeżdżać do Niemiec. Wpis ten jest wyrazem rozczarowania tego człowieka niemieckim społeczeństwem. No właśnie, chłop był rozgoryczony postawą niemieckich urzędników, którzy tak często odrzucali wnioski o azyl kobiet z Zatoki Perskiej. Idąc za Spiegelem. Wiele młodych kobiet z Arabii Saudyjskiej, ale także z Kuwejtu, poprosiło go o pomoc. Powiedział a. Jego gniew na rzekomą bezczynność władz niemieckich i działaczy azylowych był już wtedy widoczny. Osoby ubiegające się o ochronę były wprowadzane w błąd, co skutkowało powrotem do Zatoki Perskiej. A był pewien, że wierni ojcowie, wierni religii zabiją swoje powracające córki. Wcześniej odwrócił się od wiary.
On nie ukrywał, że atak na Europejczyków miał zwrócić uwagę na problem migracji, chociaż w bardzo specyficznym kontekście. Raczej nie przysłuży się sprawie, chociaż jak to z lewicą wiadomo, możemy się zdziwić, jakie wnioski zostaną wyciągnięte, ponieważ obraz sytuacji, może obraz tego manifestu może być bardzo zniekształcony, ponieważ on wini niemieckie władze, wini niemieckich urzędników. Nie wiadomo, czy celem nadrzędnym nie była chęć zwrócenia uwagi na patologię w jednej z fundacji, która zajmuje się pomocą dla ateistycznych kobiet z tamtego regionu. Atak był planowany od co najmniej miesiąca, chociaż pierwsze sygnały pojawiły się bodajże w maju. Miesiąc temu napisał do innego znanego krytyka islamu, żeby przestał udzielać się w tej konkretnej fundacji. W listopadzie napastnik z Magdeburga napisał do mnie wiadomość na X i poprosił, abym zaprzestał wspierania świeckiej pomocy dla uchodźców. To jest nazwa tej fundacji. Napisał, że wkrótce zrobi coś, co sprawi, że o tej organizacji będzie głośno na całym świecie. Hashtag Magdeburg. Ten lewicowy terrorysta zostawił po sobie manifest na Xie, więc nie musimy się niczego domyślać, wszystko jest na wyciągnięcie ręki. To jest nitka kilkudziesięciu wpisów wprowadzanych przez dobre 2 tygodnie, jak nie dłużej. Opublikuję teraz dowody na to, że władze niemieckie popełniły serię umyślnych zbrodni przeciwko uchodźcom. Kobiety, które trafiły do jednego z lewicowych NGO-sów, miały być poddawane nadużyciom. Ewentualnie były tam bardzo, ale to bardzo dwuznaczne sytuacje. Na przykład lewicowy aktywista, najprawdopodobniej szef tej fundacji, korzystał z okazji i paradował sobie przy tych kobietach w galotkach.
Oh, that's nice. I'm looking forward.
Mamy też kilkuminutowy vlog jednej z kobiet, która skarży się na to, że ten lewicowy aktywista stękał za ściany, gdzieś się tam obcierał, kuszką się bawił, no tego typu patologiczne zachowania.
This is my last time trying to make this video. I try to make it many times, but I cry because lots of memory come to me. I just can't continue. My name is Manahel Mansour Ali Al-Maqbel. Me and my sister sent an email to the police 2009 about what Dietmar had done to us. My little sister waked me up in the middle of the night while I was sleeping, and I saw Dietmar in front of us naked, with no pants even on, nothing.
And we just froze. And he did that many times. He go back and forth from his room to the bathroom or thing like that, with nothing on. And we also heard him many times in his room making noises, sexual noises, while we hear, all of the three of us. And there is also more things than that that happened at that time, and till now things are happening. And now it's happening more because I start to talk. And every time we talk, they do those things to us. They attack us. They did this to my also little sister. They go to her work and they threat her. Not her practicum work. And they threat her to lose her job. Rana Ahmed Al Aljabaji, she threat my little sister. And these things also have been happening to me right now, brutally. I'm being brutally attacked, sexually attacked.
Poniżej są dowody na to, że wszystko to zostało zgłoszone do służb. 7 kwietnia 2019 roku napisali e-mail, w którym odpowiedzieli na tę historię. Przetłumaczyłem ją na język angielski. Wysłali ją do Richarda Dawkinsa z przekierowaniem do niemieckiego policjanta, który otrzymał mój wcześniejszy raport o organizacji. Z czasem zaczęły pojawiać się elementy radykalizacji. Od teorii spiskowej, że niemiecki rząd spiskuje przeciwko ateistycznym muzułmanom. Najprawdopodobniej chodzi o dysonans, gdzie muzułmanie są sprowadzani na potęgę, a przypadki, które on prowadził, spotykały się z odmowami, aż po radykalizację i tezę, że odmowa azylu jest równoznaczna z wypowiedzeniem wojny. Po pierwsze, zapewniam, że jeśli Niemcy chcą wojny, będą ją mieli. Jeśli Niemcy będą chcieli nas zabić, zarżniemy ich, zginiemy lub z dumą pójdziemy do więzienia. Ponieważ wyczerpaliśmy wszystkie pokojowe środki. Napotkaliśmy jedynie kolejne przestępstwa przeciwko nam ze strony policji, aparatu bezpieczeństwa, prokuratury, wymiaru sprawiedliwości, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Spokój im nie służy. Zdiagnozował też, że Niemcom zależy na eksporcie islamu na całą Europę, co jest teorią karkołomną, ale też gołym okiem widać, że ktoś usilnie pracuje nad ekspansją, prawda?
W roku 2016, czyli zaraz po tym sławnym sezonie turystycznym, doszedł do wniosku, że jedyną siłą polityczną, która może ten proces zatrzymać, jest AfD. No i tak pojawiło się kilka wpisów, przez co niektóre osintowe przegłupy wiążą ten atak ze skrajną prawicą. Po pierwsze, chciał zakładać akademię pewnie jakiegoś NGO-sa dla eks-muzułmanów. No i tutaj mamy link do zbiórki. No i tak, mamy wpisy, gdzie kontaktuje się publicznie z AfD i twierdzi, że zbiera grupę byłych muzułmanów. Nie wiadomo, co AfD odpisało. Najprawdopodobniej byli na tak, ponieważ to konto zostało zbanowane. Wpis kolejny, czyli że on i AfD, nie on jako członek AfD, nie żebym tych neonazistów bronił. Chodzi o fakty. On i AfD walczą z tym samym wrogiem, aby chronić Niemcy. I chyba pojawił się jeszcze jeden wpis, że on i AfD są prześladowani przez służby, że no wiecie, no chodzi o te takie dziwne akcje, że zamiast zająć się prawdziwymi radykałami, no to Niemcy, tak samo jak Anglicy, wysyłają setki policjantów, by walczyli z wojownikami klawiatury, tak to nazwę. Czyli mamy tutaj do czynienia z historią ateisty, który ucieka z kraju zarządzanego przez twardogłowych islamistów, przez krwawy reżim rodziny Saudów, nazywajmy sprawy po imieniu. Na miejscu w Niemczech dostaje azyl, dostaje szansę od społeczeństwa i w trybie przyspieszonym awansuje do elity, ponieważ pracował jako lekarz, chyba nawet psychiatra, więc wyobraźcie sobie, co tam się musiało pod kopułką dziać. Z czasem islam zaczął przybywać do Europy. Mówimy tutaj o tym sezonie turystycznym i przyjęciu do Niemiec miliona ludzi od tak w jednym roku. Jednocześnie pojawił się dysonans. Sam chciał sprowadzać ludzi z regionu, ateistów, no i zaczął spotykać się, no, jego ludzie, z którymi był w kontakcie, zaczęli spotykać się z odmowami, a jednocześnie nieskrępowana polityka migracyjna Niemiec i przyjmowania ludzi z południa. No i tak pojawił się romans z AfD, no romans, szukanie pomocy, szukanie odpowiedzi, ale koniec końców przeszły na tyle duże procesy, procesy myślowe, procesy światopoglądowe, że w niedawnym wywiadzie sam siebie określił jako lewicowiec.
Z pełną stanowczością stwierdził, że nie jest prawicowcem. No i w końcu chłop nie wytrzymał ciśnienia i w maju podjął decyzję o swojej śmierci na początku roku, aby przywrócić sprawiedliwość. No dobrze, ale ktoś może zadać pytanie, dlaczego w takim układzie chłop wybrał za cel nie meczet, a jarmark bożonarodzeniowy. Otóż on nie traktował tego jarmarku jako święto katolickie, ale jako element niemieckiej kultury. On wypowiedział wojnę Niemcom. Nie możemy zapominać, że te jarmarki bożonarodzeniowe, tym bardziej w Niemczech, mają tyle samo wspólnego z chrześcijaństwem, co ksiądz proboszcz ze świętym Piotrem. Bombki, wursty, grzane wino, Mikołaj, dziewczyny przebrane za aniołki, konsumpcja, święta zimowe. Tam krzyża najprawdopodobniej nie uświadczysz, ewentualnie na jakichś stoiskach u geszefciarzy. Więc on wypowiedział wojnę Niemcom. Na tu i teraz możemy wykluczyć islam jako główny powód ataku. Owszem, islam jest w tle, ale to jest bardzo interesujący przypadek, który pokazuje, że wojujący islam to jest tylko jedna ze składowych problemu, o którym rozmawiamy. Mówimy tutaj o konkretnej mentalności. Mówimy tutaj o braku kompatybilności co niektórych jednostek, żeby nie wskazywać procentów, bo takie badania nie są prowadzone, ale widzimy brak chęci asymilacji. Człowiek dostał szansę, człowiek musiał jako lekarz wygodnie żyć, a mimo wszystko po tych latach nie czuł się częścią niemieckiego społeczeństwa. Był bardziej lojalny w stosunku do osób, których nie znał albo znał krótko, no bo albo chciał je sprowadzić, albo sprowadził i no, tam był po prostu jakiś kilkutygodniowy, kilkumiesięczny kontakt. Wybrał ziomków z regionu ponad niemieckie społeczeństwo, które dało mu dom. Dlatego też mam nadzieję, że ten przypadek, który wydaje się bardzo specyficzny, ale specyficzny nie jest, stanie się wyzwalaczem do ogólnoeuropejskiej rozmowy na temat remigracji. Rządy liberałów, rządy skrajnej lewicy, a także tej malowanej prawicy pokroju PiSu sprowadzili do Europy ludzi, którzy przenoszą swoje zachowania, przenoszą swoje konflikty religijno-społeczne na ulice europejskich miast. Tutaj mamy do czynienia z facetem, który wojował z reżimem Saudów, próbował to robić na zasadach europejskich, próbował to robić w sposób oficjalny, ale coś się takiego stało, że nagle przybrał, nagle doszedł do wniosku, że tylko radykalne metody będą się liczyć i wszystko bombki strzelił, prawda? W tym materiale z pełną premedytacją pomijam wątek izraelski, ponieważ dał się poznać również jako syjonista. Według niego Judaizm to jedyna czy najprawdziwsza religia, jakoś tak. Ten wpis na temat Hamasu, który miałby temu wszystkiemu przeczyć, ale nie przeczy, po prostu jest on wyjęty z kontekstu. Monity ze strony służb Arabii Saudyjskiej, że to jest człowiek niebezpieczny. No i miejmy nadzieję na jakieś ruchawki w niemieckiej polityce. No więc jeżeli będziecie chcieli, ja jestem jak najbardziej za tym, by ten wątek ciągnąć. A potem będą święta i no mam dla was niespodziankę, ale to za wcześnie <laughs> o tym mówić. Tak więc życzę wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.